Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Nowy tydzień wystartował, to zerknijmy, co w tym momencie dzieje się na rynku światowym, co się dzieje na rynku krypto i dokonajmy podsumowania tej pierwszej sesji w nowym tygodniu na G P W. Zobaczymy, czy było ciekawie dziś na rynku, czy też nie. Tradycyjnie przygotowałem skrót informacji prosto z bankiera. Jak masz jakieś ciekawostki, to podrzuć je nam w komentarzach i lećmy z pierwszymi ciekawostkami. Czechy luzują obostrzenia, otwarte sklepy i usługi na zewnątrz, częściowo bez maseczek. No to zobaczmy. Od poniedziałku w całych Czechach otwarte zostały wszystkie sklepy i punkty usługowe. Złagodzone zostały przepisy związane z noszeniem maseczek, są obowiązkowe w zamkniętych pomieszczeniach i wszędzie tam, gdzie dwie lub więcej osób dzieli odległość mniejsza niż dwa metry, czyli luzowania w Europie też również następują. Lećmy sobie dalej. Do Polski dotarło jeden i dwie dziesiąte miliona szczepionek od firmy Pfizer. Zapowiadana na poniedziałek dostawa jeden i dwie dziesiąte miliona szczepionek od firmy Pfizer-BioNTech dotarła do Polski, przekazał P A P prezes Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. W kolejnych dniach planowane są dostawy preparatów pozostałych firm. Lećmy dalej. Pandemia pomaga Lombardom. Rośnie popularność pożyczek pod zastaw. Ciekawe. W pandemii z usług punktów lombardowych skorzystało półtora miliona osób. Wynika z raportu Związku Przedsiębiorców i Pracodawców. Dodano, że choć lombardy udzielają pożyczek gotówkowych pod zastaw, obchodzą przepisy ustawy o kredycie konsumenckim. Punkt lombardowy odwiedziło już prawie cztery i pół miliona Polaków, a półtora miliona osób skorzystało z takich usług w czasie pandemii, czytamy. Dodano, że sześćdziesiąt pięć procent odwiedzających lombardy w czasie pandemii argumentowało to pogorszeniem swojej sytuacji materialnej w związku z lockdownem. Z kolei czterdzieści jeden procent użytkowników lombardów skorzystało z ich usług, bo nie otrzymało wcześniej finansowania z banku lub firmy pożyczkowej. W ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy pożyczki lombardowe pod zastaw stały się niemal tak samo popularne jak kredyty konsumenckie z legalnych firm pożyczkowych, stwierdzono. Według Z P P lombardy unikają formalnego rejestrowania i funkcjonowania jako lombardy. Ciekawe, oczywiście w szczegółach jak Cię to zainteresowało, na bankierze możesz sobie doczytać artykuł, a my lećmy dalej. Cóż my tutaj ciekawego mamy? Wiceprezes P F R. Skala odbicia gospodarczego może przerosnąć nasze oczekiwania. No to na to czekamy. Skala odbicia gospodarczego po kryzysie szkodnikowym może przerosnąć nasze oczekiwania, powiedział P A P wiceprezes Polskiego Funduszu Rozwoju Bartosz Marczuk. I popatrzmy, co wiceprezes powiedział. Wiceprezes P F R wskazał też, że przeciętne wynagrodzenie brutto w dużych firmach niefinansowych wyniosło w marcu blisko sześć tysięcy złotych i było o osiem procent wyższe niż przed rokiem. Podkreślił, że jeśli chodzi o stopę bezrobocia, to jest ono najniższe w Unii Europejskiej, liczone według metodologii unijnej wynosi trzy i jedna dziesiąta procent. Podobnie jest ze spadkiem P K B, który w dwa tysiące dwudziestym roku wyniósł dwa i siedem dziesiątych procent. Marczuk zauważył, że obecnie ekonomiści i instytucje analityczne gremialnie podcho-, podnoszą prognozy wzrostu P K B na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy do około pięciu procent.
Według niego jednym z czynników, który ma wpływ na stosunkowo dobre wyniki polskiej gospodarki, jest niesamowita żywotność polskich przedsiębiorców, ich umiejętność dostosowania się do trudnych warunków funkcjonowania. To jest taki gen przetrwania, wynikający po części z naszej historii oraz lat transformacji gospodarczej, wyjaśnił. Drugim czynnikiem jest pomoc udzielona firmom w ramach tarczy finansowej Polskiego Funduszu Rozwoju oraz tarcz rządowych. No to ciekawie, lecimy. Lecimy dalej. Łon, stopy procentowe bez zmian do końca kadencji R P P. Wzrost inflacji przejściowy. Tak więc my lubimy te wypowiedzi. Warto zerknąć. Stopy procentowe powinny pozostać bez zmian do końca kadencji obecnej R P P, a wzrost inflacji C P I ma charakter przejściowy. Napisał w artykule dla portalu w Gospodarce członek R P P Eryk Łon. Ekonomista postuluje, by członek R P P mógł sprawować swoją funkcję przez więcej niż jedną kadencję. Jestem przekonany, że do końca obecnej kadencji Rady Polityki Pieniężnej powinien zostać utrzymany aktualny poziom stóp procentowych. Myślę, że o tym, czy i kiedy podnosić stopy procentowe, zdecyduje dopiero przyszła Rada Polityki Pieniężnej, napisał on. Podnosząc stopy procentowe w obecnych warunkach makroekonomicznych, R P P mogłaby przydusić dynamikę popytu wewnętrznego. Też uważam, że zbyt szybkie podniesienie stóp procentowej może zahamować ożywienie gospodarki w naszym kraju, dodał. Kadencja siedmiu z dziesięciu członków R P P wygasa w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zdaniem Łona nie należy przykładać przesadnej wagi do wzrostu inflacji konsumpcyjnej, który ma charakter przejściowy, a pewien wzrost C P I ma swoje źródło w czynnikach zewnętrznych, co związane jest ze zwyżkami cen surowców. Ekonomista postuluje zmiany w ustawie o N B P, które umożliwiłyby sprawowanie funkcji członka R P P przez więcej niż jedną kadencję. Lećmy sobie dalej. Rekordowa sprzedaż mieszkań i nieracjonalny wzrost cen. Eksperci wieszczą bańkę. Nad rozgrzanym rynkiem sprzedaży mieszkań pojawiło się widmo pęczniejącej bańki spekulacyjnej. Zdaniem ekspertów wszystko przez szalejący popyt i ceny gruntów, mizerną ofertę lokat bankowych, tanie kredyty i dysproporcje między poziomem inflacji a nominalną stopą procentową. Nakierowany emocjami popyt wpływ mają także obawy przed skokowym wzrostem cen w związku z planami wprowadzenia deweloperskiego funduszu gwarancyjnego. Deweloperzy z rekordem sprzedaży. Sytuacja na rynku kredytowym odzwierciedla sytuację na rynku mieszkaniowym. Według danych w pierwszym kwartale tego roku padł rekord sprzedaży mieszkań na rynku pierwotnym. Deweloperzy na sześciu największych rynkach Warszawa, Kraków, Gdańsk, Wrocław, Poznań, Łódź sprzedali bowiem w tym czasie dziewiętnaście i pół tysiąca mieszkań, o czterdzieści procent więcej niż w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku i o trzy procent więcej niż w analogicznym okresie dwa tysiące dwudziestego roku. Znowu popyt zaczyna przewyższać podaż. Na głównych rynkach liczba mieszkań w ofercie w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego była o cztery i osiem dziesiątych procent niższa w porównaniu z końcem marca dwa tysiące dwudziestego roku. Popyt Górujący nad podażą sprawia, że szanse na spadek cen mieszkań są na razie niewielkie. Deweloperzy w większości miast podnoszą ceny wprowadzanych do oferty mieszkań, gdyż te wyprzedają się na pniu. Bańka spekulacyjna na horyzoncie. Część ekspertów rynku nieruchomości zauważa jednak symptomy świadczące o rodzącej się bańce spekulacyjnej, z którą mieliśmy do czynienia w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące ósmym. Ceny mieszkań nieracjonalnie drożeją. Kupujący reagują emocjonalnie i kupują praktycznie wszystko. Sprzedają się już nawet i te mieszkania w kiepskich lokalizacjach i złym standardzie. Podobnie jest z działkami, a nawet ziemią rolną. No a Ty jak uważasz? Czy ta bańka się dopiero tworzy, czy ta bańka już jest z nami od jakiegoś czasu? Daj znać w komentarzu. Lećmy sobie dalej. Mocny wzrost popytu na kredyty hipoteczne. Indeks B I K na rekordowym poziomie. W kwietniu padł historyczny rekord kwot, o które wnioskowali starający się o kredyty hipoteczne, informuje Biuro Informacji Kredytowej. Indeks popytu na kredyty mieszkaniowe osiągnął wartość plus dziewięćdziesiąt cztery i trzy dziesiąte procent, a o finansowanie ubiegało się o osiemdziesiąt trzy procent więcej osób niż przed rokiem. W kwietniu tego roku w przeliczeniu na dzień roboczy banki i skoki przesłały do B I K zapytanie o kredyty mieszkaniowe na kwotę wyższą o dziewięćdziesiąt cztery i trzy dziesiąte procent w porównaniu z kwietniem ubiegłego roku, informuje B I K. O kredyt stało, starało się łącznie pięćdziesiąt i dziewięć dziesiątych tysięcy potencjalnych kredytobiorców. To liczba wyższa o osiemdziesiąt trzy i jedna dziesiąta procent niż przed rokiem, ale o dziewięć i dwie dziesiąte procent niższa niż w marcu. Widzimy, że rekordy bite są na każdym kroku. Lećmy sobie dalej. Pod koniec miesiąca mBank wprowadzi zmiany w regulaminie supermarketu funduszy. Bank zablokuje sprzedaż jednostek funduszy, które są niezgodne z profilem ryzyka klientów. Celem jest dbanie o bezpieczeństwo środków. Rodzi się jednak pytanie, czy nie jest to nadmierna ingerencja banków w decyzje klientów? No właśnie, to jest ciekawe, co o tym sądzisz? Lećmy sobie dalej. Notowana na NewConnectie spółka Brand dwadzieścia cztery zadebiutuje na rynku głównym G P W we wtorek jedenastego maja. A to jest informacja istotna, jak rozgrywasz tą spółkę. Lećmy dalej. Mamy dzisiaj debiutanta. Kurs akcji operatora telekomunikacyjnego D G Net wzrósł na otwarciu w pierwszym dniu notowań na rynku NewConnect o trzydzieści pięć procent do dwa siedemdziesiąt. Za chwilkę zobaczymy, ile zostało z tych wzrostów. D G Net to operator telekomunikacyjnego, którego działalność polega na budowie optycznych sieci światłowodowych oraz świadczeniu usług dostępu do szerokopasmowego internetu, telewizji cyfrowej oraz telefonii stacjonarnej. Lećmy dalej. Tauron chce spotkać się z zarządem J S W w sprawie kopalń. No to jak tam dzisiaj te spółki zareagowały? Za chwilkę zobaczymy. Tauron wydobycie trafi docelowo do podmiotu wskazanego przez Skarb Państwa, poinformował prezes Tauronu Dodał, że chce się spotkać z zarządem J S W i zaoferować spółce na przykład kopalnię Brzeszcze. No ciekawe, lećmy dalej. C A Games przesunął datę premiery gry Sniper Ghost Warrior Contracts dwa w wersji na platformę PlayStation pięć z powodu nieoczekiwanych problemów technicznych. Poinformowała spółka w komunikacie. C A Games nie podał nowej daty premiery, ale zaznaczył, że będzie ona miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale to, o czym warto wspomnieć, to data premiery najnowszej gry w wersji na pozostałe konsole, w tym PlayStation cztery, Xboxa oraz P C ta pozostaje niezmieniona i gra ukaże się na rynku globalnym czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli już bardzo, bardzo blisko. Jak myślisz, czy C A Games ma okazję być rozgrywaną spółką w tym okresie czasu, czy też nie, przy tym negatywnym sentymencie na gamingu? No to jest właśnie ciekawe. Będziemy na pewno bacznie obserwować. Lećmy dalej. Zarząd K G H M rekomenduje wypłatę trzystu milionów złotych dywidendy za dwa tysiące dwudziesty rok, czyli półtora złotych na akcję. Na miedź ciśnie do góry, K G H również ciśnie do góry. Popatrzmy, zarząd K G H M-u będzie rekomendował wypłatę półtora złotych dywidendy na akcję. Po czterech latach posuchy miedziowa spółka chce powrócić do tradycji, z której była znana przed laty, dzielenia się zyskiem. Akcje K G H M-u na fali surowcowej hossy podrożały jednak już tak mocno, że stopa dywidendy wielkiego wrażenia na inwestorach jednak raczej nie zrobi, o ile w ogóle walne wyrazi na nie zgodę. No to czekamy na decyzję walnego. Popatrzmy sobie dalej. Pepco Grupa widzi duże zainteresowanie ofertą publiczną ze strony inwestorów instytucjonalnych. Poinformował Andy Bond, dyrektor generalny Pepco. I to jest oczywiście istotna i ważna informacja. Daj znać, czy bierzesz udział w tym I P O, bo jak widzimy, zapisy inwestorów indywidualnych będą przyjmowane od szóstego do trzynastego maja do godziny siedemnastej. I to jest istotne. Przewidywany dzień rozpoczęcia notowań akcji spółki na G P W to dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i zobaczymy, czy rzeczywiście Pepco w drodze na giełdę spółka liczy, że trafi do indeksu WIG dwadzieścia. Jak myślisz? Będziemy mieć nowego gracza w WIG dwadzieścia? A jeżeli tak, to która spółka by wypadła nam z WIG dwadzieścia? To by było dosyć ciekawe urozmaicenie naszego indeksu. Lećmy dalej. P K N Orlen złożył do prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów wniosek w związku z planowanym przejęciem P G N I G. Złożony wniosek inicjuje formalne postępowanie w sprawie kontroli koncentracji. Transakcja polega na przejęciu przez Orlen bezpośredniej kontroli nad P G N I G. P K N Orlen i Skarb Państwa podpisały czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku list intencyjny w sprawie rozpoczęcia tego procesu. dwudziestego trzeciego lipca Orlen i P G N I G zawarły umowę o współpracy oraz o zachowaniu poufności. I lećmy sobie dalej. Cóż my tutaj mamy? Dogecoin w dół po show Muska, kryptowaluta poleci w kosmos. Tak więc jak rozgrywasz Doge'a, to pochwal się w komentarzu, co tam ciekawego się działo.
W teorii zdecentralizowany Dogecoin kręci się w ostatnim czasie głównie wokół jednej osoby. ósmego maja Elon Musk wystąpił w popularnym programie Saturday Night Live. Wśród licznych wątków poruszonych przez założyciela Tesli znalazł się również Dogecoin. No i popatrzmy, co tutaj Elon mówił o kryptowalutach. Kryptowaluty to rodzaj cyfrowego pieniądza, który nie jest kontrolowany przez władze centralne, lecz jest zdecentralizowany dzięki wykorzystaniu technologii blockchain. W ostatnim czasie rosną ceny kryptowalut takich jak Bitcoin, Ethereum czy przede wszystkim Dogecoin. Entuzjastom kryptowalut z pewnością spodobał się fragment, w którym sceniczny partner Muska wyciągnął papierowego dolara. Zapytany o to, jak ma się kryptowaluta do fizycznego pieniądza, miliarder oświadczył, że Dogecoin jest tak samo realny. Dogecoin to przyszłość walut. To niepowstrzymany wehikuł finansowy, który przejmie kontrolę nad światem, dodał Musk. Hm, ciekawe. W przyszłym roku SpaceX wystrzeli na Księżyc satelitę Doge One. To pierwsza misja opłacona w Doge. Pierwsza kryptowaluta w kosmosie i pierwszy mem w kosmosie na Księżyc, napisał Musk na Twitterze w nocy z niedzieli na poniedziałek czasu polskiego, no bo Doge tam zawirował dosyć mocno z tą swoją ceną, ale warto tutaj sobie na, na tą historię zerknąć. Dla porównania bowiem jeszcze tydzień temu Dogecoin kosztował, jak widzimy, czterdzieści centów, zaś miesiąc temu było to jakiś dosłownie ułamek dolara. Od początku roku Dogecoin wciąż może pochwalić się astronomicznym wzrostem ponad jedenaście tysięcy procent. Tak więc jak się zapałeś na tą spekulację, no to duże gratulacje. Lećmy z tym rynkiem krypto, zobaczmy jak tam, boją się czy się nie boją. Indeks chciwości w końcu na zielono, czyli sześćdziesiąt cztery, chciwość na rynek wróciła. Popatrzmy sobie na czołówkę. Widzimy, że Bitcoin tutaj wystrzelił dosyć konkretnie, a raczej nie. pięćdziesiąt siedem tysięcy sześćset sześćdziesiąt trzy dolary, ale za to Ethereum już jak najbardziej tak, bo mamy przebite cztery tysiące sto szesnaście dolarów w tym momencie, siedem procent wzrostu, więc Ethereum leci w kosmos. Binance Coin sześćset sześćdziesiąt dwa dolary za jedną sztukę, Dogecoin widzimy tylko dwa procent i w tym momencie pół dolara za jedną sztukę. I widzimy, że jeżeli chodzi o największe zmiany w topowej setce czołowych projektów na świecie w ciągu ostatniej doby, Nervos Network wzrósł aż sześćdziesiąt trzy procent, czyli alt naprawdę są mega rozgrzane. R L C pięćdziesiąt dwa, Pirate trzydzieści dwa, Hex dwadzieścia dziewięć. I widzimy, że wygląda to bardzo atrakcyjnie, a z drugiej strony Bitcoin Diamond traci prawie piętnaście procent, Verge dwanaście procent, Bitcoin Gold siedem osiemdziesiąt sześć czy Torcoin siedem czterdzieści sześć. Tak więc widzimy, że cały czas zabawa na rynku krypto trwa w najlepsze. A jak jeszcze nie rozpocząłeś przygody z tym ciekawym, cyfrowym i bardzo dynamicznym światem, no to oczywiście tutaj masz narzędzia, czyli giełdy z dostępem do właśnie kryptowalut.
Największa i najlepsza giełda na świecie, gdzie rzucasz tylko maila i już rozpoczynasz przygodę z tym cyfrowym światem, to jest oczywiście Binance z dużym limitem bez weryfikacji. Obok masz BitBaya, czyli jeżeli potrzebujesz rozegrać rynek do złotówki, i obok Crypto kropka com, jedna z najmocniej teraz rozwijających się giełd, czyli trzy podstawowe, które w zupełności na początku wystarczą. I lećmy, zobaczmy sobie, co ciekawego dzieje się w tym momencie na rynku światowym. Jeżeli chodzi o ropę, to mamy wycofanie sześćdziesiąt siedem dolarów dziewięćdziesiąt dwa centy za baryłkę. DAX się również koryguje, piętnaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt sześć punktów, S and P pięćset w korekcie, ale po wyznaczeniu nowych historycznych szczytów w dniu dzisiejszym cztery tysiące dwieście dziewiętnaście punktów i Nasdaq również się koryguje dosyć silnie, trzynaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt trzy punkty. Srebro, delikatna korekta, dwadzieścia siedem dolarów trzydzieści siedem centów za uncję, złoto, delikatny plusik, tysiąc osiemset trzydzieści siedem dolarów za uncję i waluty do złotówki, frank, frank drożeje cztery szesnaście, euro również cztery pięćdziesiąt pięć, funcik również pięć dwadzieścia dziewięć, czy dolar też odbija trzy siedemdziesiąt cztery. I wracamy, zaczynamy podsumowanie naszego rynku. Zacznijmy od tego, co ciekawego dzieje się na pozycjach krótkich, czy mamy jakieś nowe pozycje, czy też nie. W rejestrze krótkiej sprzedaży widzimy, że cały czas nic się nie zmieniło, przynajmniej w tej części, którą mamy okazję oglądać. Eleven bit, L P P i cztery shorty na C D Projekcie. Pytanie, ile ich tak naprawdę tam jest, tych wszystkich shortów. I jeżeli chodzi o to, co jutro się wydarzy, to przypominam, że na jak inwestować kropka com w zakładce info podpinam się na bieżąco informacje, a dywidendy masz tutaj listę aktualizowaną aktualnych dywidend. I jeżeli chodzi o jutrzejszy dzień, popatrzmy sobie jutro na przykład walne na policach, kilka raportów płynących ze spółek, między innymi na przykład Arctic, czy też Fortum, czy też Millennium, wypłata dywidendy, Ropczyce, czy na przykład walne na Airbudzie, tak więc warto sobie śledzić te informacje, szczególnie ze spółek, które trzymasz w portfelu albo zamierzasz rozgrywać. I przypominam również, że w poniedziałek startuje tradycyjnie głosowanie na karcie Społeczność. Tutaj Cię zapraszam, bo masz okazję współdecydować o tym, co zobaczymy w najbliższym przeglądzie weekendowym. I jak widzimy, tutaj YouTube zaczął mieszać mi tymi ankietami. Nie wiem, czy tak samo widzisz to u siebie. I jeżeli chodzi o to, jaki przegląd zobaczymy w sobotę zamiast banków, no to widzimy, że mamy na razie dziewięćdziesiąt osiem oddanych głosów, bo ankieta dopiero wystartowała i jak na razie na prowadzeniu gaming, no czyżby gaming wracał do łask, trzydzieści sześć procent, Pogromcy trzynaście, WIG dwadzieścia, osiemnaście, WIG Ukraina piętnaście, również wysoko i zostawić banki siedemnaście, a banki też dosyć ciekawą sesję dzisiaj zaliczyły, tak więc tutaj Cię zapraszam, a jak jesteś tutaj pierwszy raz, to również pamiętaj o oddaniu głosów na pozostałe dosyć ciekawe ankiety, tak żebyśmy również widzieli, jak to się tutaj rozrasta. I lecimy teraz już z naszym podsumowaniem sesji, jeżeli chodzi o G P W. Popatrzmy, co dzisiaj ciekawego na tym naszym rynku się wydarzyło. I zaczynamy tradycyjnie od listy produkcyjnej. Chciałbyś coś zgłosić do listy hitów New Connectu czy też WIG-u, czyli spółek, które przez najbliższe dwa tygodnie po prostu będziemy sobie obserwować, czy tam coś ciekawego na nich się dzieje, czy też nie. To zapraszam, abyś uczynił to zgłoszenie w komentarzu. Jeżeli chodzi o produkcyjne, dzisiaj mamy bardzo ładną sesję wzrostową na Harperze. Harper się przebudził ponad dwanaście procent do góry, bardzo ładnie. Pamapol pięć siedemdziesiąt dziewięć, G L Cosmet trzy siedemdziesiąt, A w korekcie mamy Tarczyński, który obrywa dzisiaj osiem procent, Milkpol pięć osiemdziesiąt osiem. Jeżeli chodzi o obroty, Haptek pięćset dziewięć tysięcy, Formas trzysta czterdzieści jeden tysięcy. Na hitach WIG-u z ubiegłego tygodnia Getty Nobel jeden trzydzieści trzy do góry i Asbis sześć dwadzieścia z rekordem w obrocie osiemnaście prawie milionów. Na spółkach dywidendowych Drozapol dzisiaj kosmicznie rośnie, po prostu niesamowity wzrost, dwadzieścia dziewięć procent. Jak wiesz, co za tym stoi, to koniecznie podziel się z nami w komentarzu tą informacją. Biomaxima dziewięć piętnaście, Stalprofi siedem sześćdziesiąt dziewięć, no i jak widzimy, spółki dywidendowe rozpieszczają inwestorów. Dzisiaj również materiał oczywiście na portfelu dywidendowym się pojawił, tak więc to również się nam zapraszam. Tarczyński osiem procent na minusie, e, potem mamy Seko Grupa trzy siedemdziesiąt czy C D Projekt również w korekcie dwa dziewięćdziesiąt siedem. I już jedna akcja C D Projektu sto pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć. No nieciekawie. Obroty sto osiemdziesiąt osiem K G, Orlen sto trzy. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje na pogromcach, to tutaj Genomtech dziesięć procent mocnych do góry, Biomaxima dziewięć piętnaście, Medcamp siedem pięćdziesiąt dziewięć, a z drugiej strony najmocniej koryguje nam Hemp trzy osiemdziesiąt, Cormay dwa trzydzieści trzy i liderzy, oprócz liderzy obrotu to Mercator czterdzieści jeden milionów, Mabion osiem milionów pięć sześćset, Biomet Lublin. Na budownictwie Rafako liderem sześć pięćdziesiąt osiem, P K B X sześć trzydzieści czy Herkules pięć dziewięćdziesiąt cztery, a liderzy spadku to Mostostal Zabrze trzy dziewięćdziesiąt dwa, trzy sześćdziesiąt cztery Ropczyce, liderzy obrotu Budimex Bańka osiemset czy Polimex Bańka siedemset. Na nieruchomościach w dniu dzisiejszym na prowadzeniu Inpro dziewięć trzydzieści trzy, Marvipol dwa osiemdziesiąt dziewięć, w odwrocie Rank Progress pięć osiemdziesiąt osiem czy Elkop pięć procent. Liderzy obrotu Dom Development dziewięćset czternaście tysięcy, Marvipol osiemset siedemdziesiąt tysięcy. I lecimy sobie teraz z kolejną listą. Popatrzmy sobie na energetyce, co się ciekawego dzieje. M L System odbija dzisiaj trzy osiemdziesiąt pięć, a w odwrocie mamy P G E trzy czterdzieści jeden. Lider obrotu P G E trzydzieści jeden baniek czy Tauron jedenaście milionów. Na turystyce Enter dzisiaj cztery procent do góry, Rainbow trzy siedemdziesiąt dziewięć, w odwrocie Elkop pięć procent na minusie, w od-, na odzieżówce Monari osiem dziewięćdziesiąt dwa do góry, C C C też piękna sesja siedem siedemdziesiąt, Vistula sześć trzydzieści dwa, w odwrocie Plantware trzy trzydzieści pięć, liderzy obrotu C C C i L P P. Jeżeli chodzi o gastronomię, dzisiaj Amrest trzy procent do góry, Mex Polska dwa dziewięćdziesiąt, w odwrocie I B C Polska czternaście i pół procent, liderem obrotu Amrest siedem milionów. I lećmy teraz z tym, co się dzieje na gamingu. Atomic Jelly dziesięć procent do góry, trzy R Games dziesięć procent do góry, Moonlight siedem trzydzieści dwa, no ale przy takich obrotach to widzimy, jak płytko tam jest. Jeżeli chodzi o pozostałe spółki, no mamy już ich niespełna prawie siedemdziesiąt, jak posprawdzałem te nasze zestawienia, te portfele, które dla Ciebie również tutaj na materiałach poświęconym gamingowi pokazuję, no to mamy naprawdę coraz więcej tych spółek. Boombit dzisiaj koryguje kolejny raz z rzędu, tam jest dosyć nieciekawy ten spadek, jedenaście procent w dół już, Klabater dziesięć procent, Neurony cztery dziewięćdziesiąt jeden i liderzy obrotu. C D Projekt ponad siedemdziesiąt cztery miliony, dwa dziewięćdziesiąt siedem w korekcie, jedenaście dziewięćset Huge, T S Games i Eleven Bit powyżej dziewięciu baniek, cztery banki przebite Playway, Boombit dwie banieczki i półtora, C A Games Forever and bańka trzysta, bańka sto, P C F. Kto rozgrywał dzisiaj kontrakty shorty w grze dwa osiemdziesiąt pięć na minusie, dwadzieścia jeden tysięcy sto dziewięćdziesiąt trzy punkty. Dzisiaj na bankach mieliśmy bardzo ładną zieleń, jak widzimy, Millennium pięć osiemdziesiąt trzy, mBank pięć czterdzieści pięć, ale coś mi się wydaje, że chyba tej zieleni w ciągu dnia było zdecydowanie więcej i chyba większe były te wzrosty, no ale czyżby słabość, która się zaczęła pojawiać na korektach na rynku zagranicznym, zaczęła studzić te nastroje? No ciekawe, zobaczymy pewnie jutro. B N P pół procenta na minusie, największe wzrosty Millennium pięć osiemdziesiąt trzy, mBank pięć czterdzieści pięć, Unicredit cztery pięćdziesiąt, a liderzy obrotu to P K O B P sto siedemnaście milionów, no proszę, proszę, P K O B P, hmm. Ciekawe, P K O S A siedemdziesiąt milionów, WIG Banki trzy procent do góry, sześć tysięcy dwieście dwa punkty, no ciekawe, te banki, no nie powiem. Dobra, lecimy dalej. O Z E, popatrzmy, co tutaj się ciekawego dzieje. Novavis dzisiaj bardzo ładnie, sześć osiemdziesiąt pięć do góry, Unimot sześć pięćdziesiąt czy L Q cztery dziewięćdziesiąt jeden, a w odwrocie mamy Ackermana pięć trzydzieści siedem, P G F trzy pięćdziesiąt osiem czy EcoBox trzy trzydzieści osiem. Liderzy obrotu Grodno trzy i pół miliona, dwa czterysta M System, Unimot dwa sto i powyżej bańki dwieście Intralot i Columbus. Jeżeli chodzi teraz o nasze indeksy, dzisiaj odzieżówka zdecydowanym liderem indeksów cztery osiemdziesiąt, banki trzy szesnaście, Ukraina trzy czternaście. I jeżeli chodzi o główne indeksy, które oglądamy w szczegółach, S W I G osiemdziesiąt, półtora procent na plusie, dwadzieścia tysięcy sto dwadzieścia osiem punktów, czyli psychologiczne dwadzieścia tysięcy punktów za nami. M W I G czterdzieści, prawie już cztery tysiące sześćset, jeżeli chodzi o wynik punktowy, półtora procent dzisiaj do góry również pięknie. I W I G dwadzieścia ładnie się utrzymują, zamknięcie ponad dwa tysiące sto piętnaście punktów, pięknie, oby faza wzrostów trwała. osiemdziesiąt osiem setnych na plusie. W odwrocie najmocniej dzisiaj obrywa Gaming dwa osiemdziesiąt pięć, M S Bas jeden dziewięćdziesiąt dwa czy Energia jeden sześćdziesiąt osiem. Lecimy ze szczegółami na WIG dwadzieścia, tutaj też było tłusto dzisiaj w ciągu dnia, ale widzę, że też już się zaczął odwrót delikatny, chociaż C C C pięknie dzisiaj siedem siedemdziesiąt, gratuluję wszystkim, którzy się zapali, P K O B P trzy siedemdziesiąt siedem, L P P trzy siedemdziesiąt, Santander trzy sześćdziesiąt jeden i w odwrocie mamy J S W, no, które tutaj widzimy dosyć konkretnie dzisiaj zjechało pięć dwadzieścia jeden, P G trzy czterdzieści jeden, Allegro trzy procent. I jeżeli chodzi o obroty, tutaj liderem jest K G sto osiemdziesiąt osiem milionów, sto siedemnaście P K O B P czy Orlen sto trzy. Lecimy teraz z małymi, z średnimi spółkami. E W I G czterdzieści, popatrzmy, dzisiaj liderem Stalprodukt sześć dziewięćdziesiąt, Millennium pięć osiemdziesiąt trzy, mBank pięć czterdzieści pięć. Liderzy spadku P K P Cargo trzy osiemdziesiąt osiem, Eleven Bit trzy pięćdziesiąt siedem. Liderzy obrotu mBank trzydzieści baniek, dwadzieścia baniek, Millennium Kernel piętnaście. Na S W I G osiemdziesiąt, czyli małych spółkach w dniu dzisiejszym chwali się największym wzrostem Harper dwanaście ponad procent, Unimot sześć i pół, Vistula sześć trzydzieści dwa. W odwrocie za to mamy Boombit jedenaście procent, P G Soft sześć czterdzieści pięć, R dwadzieścia dwa trzy dziewięćdziesiąt trzy. Liderzy obrotu Asbis ponad siedemnaście milionów, prawie osiemnaście, Mabion osiem baniek, pięć sześćset, Cognor. Na New Connectie popatrzmy, kto tam dzisiaj rozdawał karty. Mamy dzisiaj Unified sześć, co to sześćdziesiąt dwa procent, potem dwieście sześćdziesiąt trzy to jakieś zblokowania po P K C, to warto zweryfikować, co tam ciekawego się dzieje, jakieś szaleństwo. Potem mamy Wakomtek czterdzieści dwa procent do przodu, też pięknie dzisiaj do góry, chociaż mamy niewielki obrót, ale zawsze Wilis trzydzieści dziewięć procent, Labokana dwadzieścia pięć procent na większym obrocie, na większym obrocie również Ekopol czternaście procent, pięćset tysięcy, czy D G Net, czyli nasz dzisiejszy debiutant trzynaście procent, tak zakończył pierwszą sesję notowań, trzysta tysięcy obrotu się przekręciło, Biomaxima dziewięć procent, półtora miliona obrotu. No to popatrzmy z drugiej strony, jeżeli chodzi o ryzyko, czyli te największe zejścia korekcyjne, czy też spadki na NewConnectie. I popatrzmy, w dniu dzisiejszym liderem spadku jest L K Desing do zweryfikacji szesnaście procent, prawie szesnaście procent Plazma, B P C za to na dużym obrocie czterysta ponad tysięcy, piętnaście procent w dół. Czy mamy jakieś większe obroty? O, nic tutaj takiego spektakularnego nie widać. No to popatrzmy sobie na obrotach właśnie, czy coś tam mogłoby dzisiaj przykuć naszą uwagę. Tylko trzy spółki powyżej miliona, Biomaxima, Foreveren i Columbus. No to lećmy sobie teraz z tym, co ciekawego dzieje się na szerokim rynku. Popatrzmy, dzisiaj Drozapol absolutnym liderem wzrostów, niesamowite wręcz, jak się załapałeś na to, to serdeczne gratulacje, kawał dobrej roboty. I jeżeli chodzi o wynik, to dwadzieścia dziewięć sześćdziesiąt trzy setne. Harper również ładnie, dwanaście procent do góry. Eee, co tam mamy? Platicz dziesięć procent, trzy Air Games dziesięć procent, dziewięć trzydzieści trzy Inpro, Monari osiem dziewięćdziesiąt dwa, C C C siedem siedemdziesiąt, Stal Profi siedem sześćdziesiąt dziewięć, na większym obrocie Stal Produkt sześć dziewięćdziesiąt, również Rafako, czyli to są ci rekordziści. Transakcji w dniu dzisiejszym zawarto sto sześćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden sztuk, a obroty wynosiły miliard czterysta dwadzieścia dwa miliony osiemset pięćdziesiąt tysięcy trzysta siedemdziesiąt trzy złote, czyli bardzo ciekawie, pozytywnie nam się tydzień zaczął, jeżeli chodzi o obroty, jak i również te zielone barwy, chociaż mogą być zdecydowanie lepiej. Jak widziałeś, jakieś kosmiczne dzisiaj wzrosty, które się no, skończyły, jak się skończyły, może troszkę mniejszymi wzrostami, to podrzuć tam w komentarzu, które te spółki były dzisiaj wygrzewane jeszcze mocniej niż tutaj widzimy. I w odwrocie zobaczmy, bo to nie jest tak, że wszystko rośnie. Oczywiście mamy zrzuty i Orko dzisiaj obrywa konkretnie prawie trzynaście i pół procent, Bumbit ponad jedenaście procent, Skotan dziewięć dziewiętnaście, J W Invest osiem trzydzieści dziewięć, Tarczyński osiem procent na większym obrocie. Tutaj od razu P G Soft sześć czterdzieści dziewięć czy Rank Progress pięć osiemdziesiąt osiem, no oczywiście O T S W pięć procent i czterdzieści sześć milionów, tak więc no inwestorom chyba się nie spodziewała, nie spodobała ta informacja, którą widzieliśmy. A jeżeli chodzi o obroty, no to raczej tutaj niko, nikt nie pokonał K G H sto osiemdziesiąt osiem, P K O B P Orlen, to jest ten trzon naszych obrotów, nikt tutaj się też przebojem nie wdarł do tego zestawienia, tak więc dosyć ciekawy tydzień się nam chyba szykuje, jeżeli chodzi o rozgrywkę na naszym parkiecie. Przypominam o naszych ankietach, przypominam o tym, że możesz, masz okazję współdecydować, jaki przegląd zobaczymy zamiast banków, no bo w niedzielę tradycyjnie zapraszam Cię na O Z E, bo na ten okres cieplejszych miesięcy zamieniłem to na stałe, dopóki się oczywiście sentyment na gamingu nie zmieni na jakiś cieplejszy, to będziemy oglądać O Z E sobie co dwa tygodnie, chyba że będziesz miał ochotę oglądać systematycznie, to też będzie do wyboru w ankietach, no ale widzimy jak na razie gaming na prowadzeniu. Jestem bardzo ciekawy, jak oceniasz dzisiejszą sesję, czy możemy być tutaj uskrzydleni na rynku przez te kolejne dni, czy raczej to była tylko i wyłącznie zapowiedź na tej pierwszej sesji, tak żebyśmy tutaj mogli się pocieszyć tymi zielonymi barwami, a raczej może to się zakończyć zupełnie inaczej. No ja oczywiście trzymam za pozytywne wyniki kciuki. Mam nadzieję, że pozytywny tydzień przed nami. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia już jutro. Trzymaj się, hej.